Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Lecimy z kolejną prezentacją. Jak nie subskrybujesz kanału, to zapraszam od razu do subskrypcji, jeżeli chcesz być na bieżąco z ofertami w Auto Import Nieporęt. Co tutaj mamy? Jakie auto mamy do prezentacji? Mamy bardzo fajny, ciekawy samochód Volvo V pięćdziesiąt, model poliftowy, z ulubionym moim silnikiem, bardzo rzadko spotykanym w tym modelu dwa i pół turbo, pięciocylindrowym, benzynowym. Tutaj model poliftowy, więc mamy już dwieście trzydzieści jeden koni. W przedlifcie mieliście dwieście dwadzieścia koni, skrzynia manualna, sześciobiegowa, auto zakupione od osoby prywatnej, drugi właściciel od nowości. Posiadał ten samochód od dwa tysiące czternastego roku, także bardzo długi okres czasu. Samochód w stu procentach bezwypadkowy, przebieg dwieście czterdzieści dziewięć tysięcy kilometrów, auto świeżo po serwisie olejowym i po dużym serwisie wykonanym tutaj w Polsce, serwisie zawieszenia, ale o tym później, jak przejdziemy do dokumentacji auta. V pięćdziesiąt to jest małe kombi, aczkolwiek takie raczej dla rodziny dwa plus jeden. Odpowiednik Forda Focusa, Audi A cztery, Saaba dziewięć trzy, Mercedesa C-klasy. Bardzo fajne auto z tym silnikiem. Chyba jedyne auto w klasie, które ma silnik właśnie pięciocylindrowy w swojej ofercie. dwieście trzydzieści jeden koni. Naprawdę robi tutaj bardzo dużą robotę. Samochód mega przyspiesza. Tutaj mamy napęd tylko i wyłącznie na przód. Wychodziły jeszcze wersje z napędem cztery na cztery, aczkolwiek no ja do tych wersji nie mam do końca przekonania, bo zawsze dużo muszę do tych wersji dołożyć, tych wersji A W D, bo sprawdzam samochody, jak oglądacie moje filmiki, no to wiecie, że auto niesprawne ode mnie nie wyjedzie, także wolę z napędem na przód. Wiadomo, że jest troszeczkę utrata tej przyczepności przy takiej mocy, ale samochód jest dużo tańszy tak naprawdę w utrzymaniu i dla mnie to jest mniejsze ryzyko. dwa tysiące ósmy rok, pierwsza rejestracja też jest dwa tysiące ósmy, wersja wyposażenia Momentum, mamy ksenony, mamy czujniki parkowania, mamy tempomat, podgrzewane fotele, pełna skórzana tapicerka tutaj w kolorze czarnym. Bardzo ciężki generalnie samochód do zakupu. Jeżeli sobie wejdziecie, sprawdzicie ceny tych samochodów, to one startują tak naprawdę od pięciu i pół, sześciu tysięcy euro za granicą i to jest cena tylko i wyłącznie zakupu. Nie ma opłat, nie ma nic, nie ma transportu. Bardzo mało jest tych samochodów z tym silnikiem w manualu. W Polsce pojawiają się jakieś bardzo tanie oferty takich aut ze Szwajcarii. Nie wypowiadam się na temat tych samochodów. Sprawdźcie sobie najpierw cenę w Szwajcarii takiego auta, doliczcie cło, doliczcie V A T, bo w Szwajcarii kupujecie auto na fakturę V A T, doliczcie akcyzę i sami sobie odpowiedzcie, skąd ta cena się bierze. Ja kompletnie nie wiem skąd tak naprawdę, więc na ten temat tych samochodów ze Szwajcarii, bardzo tanich, tak zwanych przysłowiowych okazji się nie wypowiadam. Przechodzimy szybko do pomiaru powłoki lakierniczej. Pokażę Wam, jak wygląda powłoka lakiernicza na tym aucie konkretnie. Dwa elementy w Polsce były lakierowane, od razu mówię.
I tu był lakierowany właśnie lewy przedni błotnik. Dlaczego był lakierowany? Standardowo w tym modelu była niewielka korozja. Tutaj bodajże na samym rancie mam zdjęcia zrobione. I lakierowany był tylny zderzak w Polsce, bo były zarysowania. Także błotnik mamy lakierowany, drzwi mamy w oryginale, zobaczcie. Szybki pomiar robimy, nie będziemy tutaj tracić czasu. Błotnik tylny też oryginał. Tutaj też często się pojawia korozja w tym miejscu, z mojego doświadczenia to wynika. Tylna klapa, nie ma uszkodzeń, zobaczcie tutaj pod tablicą. Tutaj się też często pokaże, pokazuje nie korozja, tylko odchodzi lakier. Zderzak tylny lakierowany. I lecimy prawą stronę. Ktoś zapyta, dlaczego polakierowany zderzak, a nie są polakierowane czujniki parkowania. Bo czujniki parkowania wymienialiśmy po lakierowaniu zderzaka i niestety ta awaria wyszła później, a nie wcześniej. I nie zostały polakierowane, także te, co, które były wymieniane, nie są polakierowane. I tutaj prawa strona cała w oryginale. Auto generalnie przyjechało całe w oryginale, a ma lakierowany jeden element prawy, znaczy lewy przedni błotnik. Lakierowany dlaczego? Jest powiedziane, bo była niewielka oznaka korozji i lakierowany, znaczy mamy zdjęcia, to jest taki po prostu był punktowe miejsce korozyjne. Przy takim samochodzie no niestety nie wypada, żeby taka korozja była. Co tam więcej możemy powiedzieć o tym samochodzie? Może przejdźmy do wnętrza, pokażę Wam wnętrze. Samochód ma zmienione końcówki wydechowe, to nie jest, to nie jest zmieniony wydech. Nie, nie jest to jakoś mocno głośne, są same końcówki, także tutaj nic złego się nie dzieje. Tak wygląda bagażnik. W bagażniku udało mi się upchać cztery koła, alufelgi szesnastocalowe z oponami letnimi. Opony przeze mnie dwie dokupywane właśnie te Micheliny. dwa tysiące osiemnasty rok, jakby ktoś nie wierzył. Dwie opony dorzucone, pomimo że auto jest na ładnych oponach zimowych, dorzuciłem, bo dwie opony letnie były słabe. Dorzuciłem dwie opony letnie dla klienta. Teraz są założone opony zimowe, też szesnastocalowe i zaraz Wam powiem, postaram się zobaczyć, który rok. Mamy rocznik dwa tysiące siedemnasty, bieżnikowo praktycznie idealne. Przechodzimy do wnętrza. Wnętrze czarne, smutne bym powiedział. Czarna skóra, nie lubię skóry w tym modelu. Ta skóra nie jest jakoś zbyt trwała, na szczęście w tym egzemplarzu wygląda to bardzo ładnie. Wnętrze nie jest jakoś mocno uszkodzone nigdzie. Nie ma żadnych jakichś zadrapań, pazurków, jakieś psy tutaj nie jeździły. Także to wygląda bardzo ładnie. Tutaj mamy delikatne przetarcie tej skóry, ale uwierzcie mi, w tej tapicerce te fotele potrafią wyglądać naprawdę słabo. Kierownica wielofunkcyjna, tempomat, ksenony, nagłośnienie zwykłe. Już macie model poliftowy, po czym możecie to poznać. Na przykład po konsoli centralnej już macie poprawione te pokrętła, nie schodzi lakier. Przebieg dokładnie widoczny na filmie, dwieście czterdzieści dziewięć tysięcy kilometrów. Właśnie nam zgasł, podgrzewane przednie fotele i manualna skrzynia biegów sześciobiegowa.
Przechodzimy pod maskę, czyli to co najlepsze w tym egzemplarzu, czyli silnik pięciocylindrowy od Volvo, dwieście trzydzieści jeden koni w serii. Ten silnik wychodził jeszcze w pakiecie Polestar, miał wtedy dwieście pięćdziesiąt osiem koni, co prawda nie w V pięćdziesiąt, ale w, w V siedemdziesiąt. Rozrząd był wymieniany w dwa tysiące osiemnastym roku, sto siedemdziesiąt osiem tysięcy miało auto przejechane, wymieniony zestaw kompletny, Continentala założony, tak naprawdę rozrząd, pasek plus napinacz. Pompa wody widzę, że nie była, czyli nie był kompletny, pompa wody nie była wymieniana i dobrze, bo oryginalna pompa wody wytrzymuje dużo więcej niż potem zamiennik. Auto jest po dużym serwisie, mówię, rozrząd był tutaj robiony w dwa tysiące osiemnastym, olej był zmieniany w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego, a my zrobiliśmy bardzo duży serwis zawieszenia, o tym za chwilę, jak przejdziemy do dokumentacji. Silnik, jego wady, zalety. Wady na pewno elastyczność, na pewno moc, na pewno przyjemność z jazdy, na pewno dźwięk. Minusy, no, no wiadomo, że są jakieś tam koszty utrzymania, mamy silnik uturbiony. Na rozrządzie mamy dwa koła zmiennych faz, które troszeczkę kosztują, jeżeli zaczynają ciec. E, także tutaj wymiana rozrządu to jest w granicach tysiąca dwieście złotych kompletnego, oryginalnego z pompą wody, z wymianą już mówię cenę. Koła zmiennych faz macie po tysiąc czterysta złotych, gdyby zaczęły ciec. Nie ma tak naprawdę interwału wymiany tych kół, po prostu trzeba to sprawdzać. Ważna jest wymiana rozrządu, żeby te koła były prawidłowo ustawione. Kolejna wada silnika to jest tutaj schowana podstawa filtra oleju. Jeżeli zauważacie, że silnik ma jakąś tendencję do poboru oleju, nie panikujcie, te silniki mają jakiś tam tolerancję do poboru oleju. Jest to silnik uturbiony, więc zero przecinek sześć do zero przecinek osiem na tysiąc kilometrów to jest norma i nie jest to jakaś, jakiś odbieg od normy. Jeżeli jest większy ten pobór oleju, no to wtedy zmieniamy podstawę filtra oleju. Podstawa filtra oleju powinna być wymieniana raz na dwieście tysięcy. Występuje w oryginale koszt dziewięćset osiemdziesiąt złotych już z wymianą. No i tak naprawdę tyle. Mój ulubiony silnik, bo naprawdę daje mnóstwo frajdy z jazdy. Wiadomo, że są jakieś rzeczy, które trzeba, o które trzeba dbać, o które trzeba pamiętać, ale to jak w każdym silniku. Ten silnik naprawdę jest idealny pod instalację gazową, bardzo to dobrze znosi. Spalanie w tej budzie w granicach jedenastu litrów to już naprawdę, no jeżeli ktoś będzie cisnął, to wiadomo, że spali dwanaście i trzynaście, ale średnie to jest między dziewięć a jedenaście litrów na sto kilometrów, czyli pali tyle samo, co wolno ssący dwulitrowy silnik od Forda, no, który moim zdaniem nie jest do końca udany, ale to jest tylko moje subiektywne zdanie. Przechodzimy do dokumentacji auta, pokażę Wam historię taką serwisową, jaką tutaj mamy dostępną do tego samochodu. Do auta mamy komplet kluczy, zobaczcie, dwie sztuki, tak, już poliftowe, to też po tym możecie poznać, że model jest poliftowy. Mamy książkę serwisową. Tutaj był wymieniany rozrząd. No tutaj na przykład mamy odnotowane, że była wymieniana pompa wody.
więc nie jest tylko zaznaczone na tej wlepce. Także była tutaj wymieniana pompa wody, czyli cofamy moje słowa, że dobrze, że nie jest wymieniona pompa wody. Jest wymieniona, także już ten interwał pompy wody musicie skrócić do stu dwudziestu tysięcy maksymalnie, czyli wymieniamy rozrząd tutaj przy trzystu tysiącach. Auto ma teraz dwieście czterdzieści dziewięć tysięcy, także na rozrząd macie jeszcze pięćdziesiąt tysięcy. Zobaczmy, jak były interwały robione w tym, w tym samochodzie konkretnym. Dziewiąty rok, dziesiąty rok, wymiana oleju, jedenasty, trzynasty, czternasty, piętnasty, szesnasty, siedemnasty i tutaj do siedemnastego zobaczcie, naprawdę bardzo mało miało auto przejechane. osiemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty, dziewiętnasty, dwudziesty, dwudziesty i dwudziesty pierwszy mamy na odwrocie. Co tutaj mamy jeszcze więcej? Mamy to, co my przy aucie zrobiliśmy, ale zacznijmy od tego, co jeszcze było w Szwecji robione. Mamy jakieś faktury, tutaj mamy fakturę z grudnia. Tutaj mamy wydruk ze zbieżności, tutaj mamy fakturkę kolejną. Na fakturach zawsze macie datę, numer rejestracyjny, zobaczcie, N P P sześćset czternaście, przebieg sto cztery tysiące kilometrów na przykład na tej fakturze. Także tej dokumentacji jest sporo, są jakieś wydruki z przeglądów technicznych. Jest tego naprawdę dużo. Tutaj nie będziemy tego teraz przeglądać. Jak ktoś lubi papierologię, to sobie zobaczy. Są, są dodatkowe, po prostu jest dokumentacja dodatkowa do tego, co mamy w książce. Mamy dwa serwisy. Jeden serwis mamy zawieszenia tutaj na trzy tysiące czterysta złotych, co zostało zmienione. Amortyzatory przód dwie sztuki Zaksa zostały założone, sprężyny przód dwie sztuki też Zaksa, czyli cały komplekt przód mamy Zaksa i zostały wymienione amortyzatory tył, założone z tyłu Kayaby. Zmienione łączniki stabilizatora tył, odboje amortyzatorów zmienione, poduszki amortyzatorów zmienione z przodu. No i łączna kwota tutaj na tą wymianę to jest trzy tysiące czterysta złotych. Tutaj macie ten wydruk ze stacji diagnostycznej, jak byliśmy na stacji diagnostycznej, sprawdzaliśmy przed i mamy zaznaczone, że tylko mamy do wymiany amortyzatory tył i łączniki stabilizatora tył. Zobaczcie, jak wyszły przednie amortyzatory, sześćdziesiąt osiem sześćdziesiąt sześć. Dlaczego w, wobec tego, że tutaj mamy super wynik, no tył, zobaczcie, jeden amortyzator był wylany. Dlaczego wobec tego, że tutaj został, wyszedł super wynik, zmieniliśmy zawieszenie przód? No dlatego, że mi ten samochód się nie podobał, bo bardzo nisko stał. I po rozebraniu przedniego zawieszenia, bo sprawdzaliśmy, czy są sprężyny uszkodzone, sprężyny były ok, ale te sprężyny, przez to, że amortyzatory nie, prawo, nie pracowały idealnie, po prostu te sprężyny zostały tak jakby wgniecione przez tą pracę tego amortyzatora. No i, i, i to zostało po prostu zakwalifikowane do wymiany, zostało wymienione na bardzo dobrych podzespołach, jak widzicie, no nie tanich, ale, ale wyszło to naprawdę, znaczy wyszło trzy tysiące czterysta i tutaj mamy jeszcze dodatkowy serwis, właśnie to, co mówiłem, że zrobiliśmy dodatkowy serwis, dlatego czujniki parkowania są pomalowane. Wymieniliśmy czujniki parkowania, jeden czujnik to jest sto czterdzieści siedem złotych i ktoś napisze, że Boże, ile wy płacicie za czujniki? No płacimy tyle, żeby ten czujnik działał, a nie kupujemy najtańszą chińszczyznę za sześćdziesiąt złotych, która za chwilę przestanie działać. I mamy wymianę czujników i wgranie polskiego menu.
Jakieś szkło lusterka zewnętrznego, ale to jest akurat dopisane. Także tutaj sześćset czterdzieści złotych, nie sześćset osiemdziesiąt, tylko sześćset czterdzieści złotych, bo lusterko zostało dopisane do innego auta, czyli trzy tysiące czterysta i sześćset, łatwo licząc cztery tysiące. Pokażę Wam jeszcze, żeby nie być gołosłownym, yy, amortyzatory tutaj, nie wiem, czy będzie widać nazwę, poczekajcie. Nie widać, nie pokażę Wam, ale są zamontowane amortyzatory Sachsa i sprężyny przód też również Sachsa, czyli cały zestaw Sachsa włożony. Z tyłu założone amortyzatory Kayaby, sprężyny z tyłu były w porządku. Także tutaj macie praktycznie no, nowe zawieszenie z przodu, bo jeszcze są poduszki górne wymienione, mocowania. Także nowe zawieszenie z przodu i nowe amortyzatory z tyłu. Także samochód praktycznie ma nowe zawieszenie, bym powiedział. Cena tego samochodu na gotowo. Auto będzie wystawiane w, w okolicach trzydziestu siedmiu tysięcy. Dokładnie będzie to cena trzydzieści sześć dziewięćset. I teraz wiem, że się posypią komentarze, że bardzo drogo i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, naprawdę nic Wam, tym osobom, które tak komentują, nikt Wam nie broni. Wejdźcie sobie na stronę szwedzką, wejdźcie sobie na stronę niemiecką, sprawdźcie moje słowa, ile to auto kosztuje. pięć i pół sześć tysięcy euro. Tak samochód startuje, jeżeli jest poliftowy, bezwypadkowy, z dobrą historią. Ja nie mówię o samochodach jakichś, nie wiem, od osób arabskiego pochodzenia i tak dalej, i tak dalej. To jest samochód kupiony od Szweda, od osoby prywatnej i ten samochód kosztował kwotę X. Do tego samochodu została dołożona kwota Y, czyli tutaj już szybko licząc macie napisane, znaczy pokazane cztery tysiące. Zostało dołożone w mechanikę. Dwa elementy zostały polakierowane, to mamy tysiąc, czyli dołożone pięć tysięcy złotych. Dokupione dwie opony letnie, liczmy, nie wiem, pięćset złotych. To macie pięć i pół tysiąca złotych dołożone. Do tego są podatki, akcyzy, tłumaczenia, przeglądy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I gdzie jest moja prowizja? Moja prowizja też tutaj jest wliczona, więc to auto nigdy nie wyjdzie nie wiadomo jak tanio. Kupujecie auto sprawdzone, po serwisie, ogarnięte, a nie takie, że kupujecie, nie wiem, przysłowiowo za dwadzieścia osiem tysięcy takie auto kupujecie i musicie włożyć piątkę na starcie. No i gdzie macie tą swoją oszczędność? Jeszcze kupujecie na umowę na Niemca, na in blanco, że jeżeli coś się z autem stanie, to, to, to możecie jechać, ale do Niemca sobie domagać pieniędzy, albo Niemiec może przyjechać na drugi dzień i auto będzie zgłoszone jako kradzione i co wtedy zrobicie? Także mówię, no kupujecie, tak jak komuś tam w komentarzu napisałem, możecie iść do fast foodu, zjeść tanie żarcie, możecie iść do dobrej restauracji i zjeść dobre żarcie i za to zapłacić. No po prostu, tak to wygląda. Albo kupujecie u sprawdzonego sprzedawcy i niestety za to płacicie więcej, albo kupujecie po prostu u, u kogoś pod stodołą i tyle, i się cieszycie tylko tym, że macie bardzo niską cenę. To taka moja mała dygresja, bo już zaczyna mnie, zaczynają mnie te komentarze o cenach i że w Auto Import Nieporęt to są ceny z kosmosu denerwować, bo wystarczy wejść, sprawdzić sobie te ceny tych samochodów i naprawdę ta cena po dodaniu tych wszystkich kosztów, tego wszystkiego to nie jest wysoka. Ja na tym aucie naprawdę nie zarabiam dużo. Miałem plan zarobić pięć tysięcy, nie zarobię tyle, tak? Zarobię mniej. Więc yy, nie wiem, no uczciwy chyba zarobek, pięć tysięcy na samochodzie.
Dobra, znowu jakaś prywatna tutaj dygresja wskoczyła przy tym samochodzie. Także trzydzieści sześć dziewięćset po wszystkich opłatach. Czy podlega negocjacji? Oczywiście, że podlega negocjacji. Przyjeżdżacie na miejsce, negocjujemy, rozmawiamy. Lubię rozmawiać z ludźmi, także przyjeżdżajcie, jeżeli Wam się auto podoba. Jeżeli szukacie takiego egzemplarza, no to myślę, że to jest bardzo ciekawa propozycja, bo ma bardzo dobrą historię. Samochód w stu procentach bezwypadkowy, lakierowany jeden element u nas w Polsce, więc mamy zdjęcia, dlaczego był lakierowany. Nikt Wam później nie zarzuci, dlaczego ten element był lakierowany. No i druga sprawa, no na tylu letni samochód, żeby był jeden element lakierowany, to naprawdę nie jest tragedia. V pięćdziesiąt dla kogo jest? Dla osób, które nie potrzebują bardzo dużego samochodu, chcą mieć duży fan z jazdy, bo z tym silnikiem naprawdę jest mega fan z jazdy. No i, i tak naprawdę chcą mieć coś innego, nietypowego, co się, że tak powiem, trafia na, na naszych drogach, tak? Czyli nie chcą jeździć Audi, nie chcą jeździć Mercedesem, nie chcą jeździć Volkswagenem, chcą mieć coś takiego troszeczkę odmiennego. Zarzuty do tych samochodów są takie, że to jest połączenie z Fordem Focusem. Oczywiście, że jest płyta podłogowa, zawieszenie, to wszystko jest wspólne z Fordem, ale przez to to zawieszenie naprawdę świetnie działa. Jest tańsze, w, że tak powiem, w utrzymaniu niż typowo wolwowskie i tutaj naprawdę nie ma, to połączenie wyszło na dobre. W środku nie znajdziecie nic z Forda, z zewnątrz też, no Volvo ma jednak swój styl. Lecimy na stację, pokażę Wam Volvo od spodu, wygląda bardzo ładnie. Jakieś tam drobne oznaki korozji są, ale, ale to nie jest nic strasznego. Także lecimy na stację, zobaczycie sobie Volvo od spodu. Zobaczymy V pięćdziesiąt od spodu. Osłona silnika jest. Jest zniszczona, nieuszkodzona nigdzie. Oznaki korozji jakieś tutaj drobne na wahaczu. Podłoga, zobaczcie. Fabryczne spawy, korozji nie ma. Tutaj osłony termiczne z tyłu. A zobaczymy tylne. O, nowe łączniki, zobaczcie. Obydwa. No tu jakaś niewielka, niewielkie oznaki korozji, to jest normalne. Amortyzatory z tyłu. Kajaby założone, to widać dokładnie, zobaczcie. Tak. Sprężyny w porządku, końcówki wydechów. Zobaczcie, zobaczymy ten wydech sobie od spodu. Tutaj końcówki są inne. Że to wygląda całkiem nieźle tutaj korozyjnie. Czy na brak praktycznie tej korozji jest od spodu. Że tak wygląda V pięćdziesiąt od spodu. Tutaj macie katalizator, jeszcze pod względem wycieku zobaczymy, tam spróbujemy przyświecić. Tam widać w głębi turbo. Na filmie tego nie widać, ale no jest suche to turbo generalnie. Nic się tutaj niepokojącego nie dzieje. Także zapraszam wszystkich do subskrypcji kanału. Kolejne auto pokazane z każdej możliwej strony. Chcecie być na bieżąco z ofertami, zapraszam na nasz kanał na YouTube, do obserwacji na Facebooku i na Instagramie. Tutaj ta korozja, to się proszę tym nie przejmować, to jest korozja powierzchowna do oczyszczenia, do zabezpieczenia. Kogoś, że tak powiem, ten wygląd razi, to zawsze można sobie to zabezpieczyć. Trzymajcie się i na razie.